Słuchajcie, pokażę Wam teraz bardzo ciekawy czujnik bezpieczeństwa dla dzieciaków w crossie BXF 150 Pro. Wcześniej spotykałem z czujnikami głównie w sprzęgle, a teraz zobaczcie, mamy czujnik, który jest umieszczony w hamulcu nożnym, w dźwigni hamulca nożnego. I teraz cofnij proszę stopę z hamulca nożnego, trzymaj hamulec przedni, odkręć stacyjkę, raz, ok, naciśnij sprzęgło i spróbuj nacisnąć rozrusznik. Jak widzicie, nie działa. Po naciśnięciu mocno hamulca nożnego, którego zawsze powtarzam, że to jest priorytet w motocyklu crossowym. Hamulec nożny jest równie ważny jak hamulec przedni. Naciskamy hamulec nożny, sprzęgło i teraz próbujemy go odpalić. Z lekkim gazem. Wyłącz, wyłącz. I ciekawe właśnie ustawienie dla mnie na plus, bo ten hamulec nożny przy odpalaniu powinien być zawsze wciśnięty.